Cześć wszystkim, dzisiaj na temat tajnej rozmowy między Cristiano Ronaldo a Robertem Lewandowskim. Dotarłem do tajnej rozmowy między tymi dwoma topowymi zawodnikami, o czym tak naprawdę rozmawiali, na jaki temat po prostu mówili. No dzisiaj przedstawię stenogramy, ktoś by powiedział, komisja śledcza by powiedziała stenogramy. No nie, no przedstawię to, co właśnie media podają, jeśli chodzi o rozmowę między Cristiano Ronaldo a Robertem Lewandowskim, na jaki temat zamienili praktycznie parę słów, parę zdań, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, ostatnio miała miejsce praktycznie gala, czy też plebiscyt na najlepszego zawodnika na świecie w Dubaju. Wiadomo, że tutaj Robert Lewandowski wygrał praktycznie podczas tej gali. No i teraz Sport Bild, a więc niemieckie praktycznie media informują o tym, na jaki temat Robert Lewandowski rozmawiał z Cristiano Ronaldo. Wiadomo, że też tam się pojawił praktycznie Cristiano Ronaldo, mieli czas na to, żeby zamienić parę zdań. No i Robert Lewandowski właśnie dla Sport Bilda mówi w ten sposób, cytuję: rozmawiałem z Cristiano po zakończeniu gali, pogratulowałem mu trofeów i moich występów w 2020 roku. Obaj jesteśmy doświadczonymi zawodnikami, którzy znają się od dawna, ale ta rozmowa była bardzo dobra i wyjątkowa. Tak powiedział tutaj Robert Lewandowski właśnie dla Sport Bildu. Natomiast no wiadomo, że Cristiano Ronaldo pogratulował tutaj Robertowi, też napisał na swoich mediach społecznościowych na Instagramie: gratulacje dla Roberta Lewandowskiego za zdobycie tytułu piłkarza roku Soccer Globe Awards 2020. Tak napisał właśnie tutaj napastnik Juventusu na swoich mediach społecznościowych. Natomiast no, też tam słyszałem taką informację, że podobno tak miał syn Cristiano Ronaldo podziękować na mediach społecznościowych Robertowi Lewandowskiemu. No nie, tam się okazało, że to był fan klub jakby syna Roberta Lewandowskiego. On miał tam bardzo duże liczbę po prostu tam lajku czy followersów, to chyba na Twitterze było, tak? Chyba tam ponad milion miał po prostu tam polubień na Twitterze. Natomiast no, jak na razie nie wiadomo, czy rzeczywiście syn Cristiano Ronaldo mu podziękował, ale też Robert Lewandowski właśnie mówi w ten sposób, cytuję: marzenia się spełniają, marzyłem o pełnych stadionach, chcę podziękować wszystkim, którzy trzymali za mnie kciuki, głosowali na mnie. To wielka przyjemność znaleźć się obok takich legend jak Lionel Messi czy Cristiano Ronaldo. Cieszę się, że zasiadam obok nich, tak mówił Robert Lewandowski podczas tej ceremonii, kiedy odbierał nagrodę dla najlepszego piłkarza na świecie, tak? No i też tutaj Sport Bild wbija taką szpilę, więc pyta się na temat przyszłości Roberta Lewandowskiego, czy czasem po prostu chce być do końca swojej kariery piłkarskiej w Bayernie Monachium, a może na piłkarską emeryturę gdzieś się wybiera do innego kraju, innej ligi.
No i Robert Lewandowski powiedział w ten sposób, cytuję: W Bayernie czuję się bardzo dobrze, nie myślę ani o zmianie klubu, ani o zmianie w moim życiu. Tak mówi tutaj Robert Lewandowski. No wiadomo, że jeszcze ma po prostu ważny kontrakt, więc no nie może tutaj zapeszać, tak, czy po prostu zmieniać informacji, jeśli chodzi o przyszłość, no bo skupia się tu i teraz. Też takie ma tutaj cele Robert Lewandowski, no ale przecież Ania Lewandowska mówi o tym, że na koniec kariery piłkarskiej Robert Lewandowski w ogóle chcieliby się wyprowadzić do Stanów Zjednoczonych, tak samo jak Messi, tak, więc tam mógł zakończyć karierę, ale jeszcze wydaje się, że może spokojnie po prostu na tym topie pograć te kilka lat. No właśnie, tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego i rozmowę między Cristiano Ronaldo a Robertem Lewandowskim. No ja przypomnę, robiłem też taki filmik, że, ale nie wiem, na ile to jest prawda, czy to jest po prostu fikcja, że podobno tutaj w głosowaniu w tym właśnie w Dubaju tam miał wygrać Cristiano Ronaldo, ale powiedział, że on nie zasługuje, że ta nagroda bardziej należy do Roberta Lewandowskiego i zdecydowano, że Robert Lewandowski otrzyma tą nagrodę. No nie wiem, <laughs> nie wiem na ile to jest takie, bo to też takie może być, tak, na przykład Cristiano Ronaldo wiedział, że przegra, to powie coś takiego, że podnieść swoje tak naprawdę akcje, tak, że zobaczcie, jaki jestem dobroczynny, jaki jestem dobry, tak, nie jestem już pazerny, łakomy, praktycznie na trofea, powiedziałem, że to Robert jest najlepszy i to on dostanie w tym roku. No nie wiem, na ile to jest prawdziwe, znając też Cristiano Ronaldo, który często się obrażał, że na przykład nie wygrał czegoś, jakiegoś plebiscytu, wątpię, żeby mógł w ten sposób postępować. Poza tym Robert Lewandowski to nie jest jakiś tak nędzarz, który musi się prosić, wypracował sobie to ciężko swoją pozycję na boisku, meczami, szalonymi golami, żeby miał coś dostać po prostu tak, łaska była. To nie jest łaska pańska, tylko to mu się należało, tak jak psu kość, można powiedzieć. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie. Trzymajcie się, cześć!